Niedobrze, jeśli chrześcijanin jest beznamiętny i nijaki. Dobrze, jeśli będziemy mieli w sobie ogień, takiego dobrego pazura. Spójrzcie, dziś w Ewangelii mowa o Bartymeuszu. Żebrak siedzi przy drodze i Jezus wychodzi z miasta. To jest ten moment, ta szansa, kiedy trzeba wołać, kiedy trzeba spróbować z Jezusem. Za godzinę już tutaj go nie będzie. Teraz. No to woła, uciszają go, woła jeszcze głośniej. Zależy mu, jest zdeterminowany. I takie osoby dostają. On nie czeka, może ktoś w moim imieniu to zrobi, a może Jezus mnie zauważy. Niektórych Jezus zauważa, niektórzy mają tę przestrzeń, żeby wyrazić swoje pragnienie i w ten sposób chcemy przychodzić do Jezusa. On wie, co jest potrzebą człowieka. On ma swoje sposoby, nie wymusza niczego na nim. Ale chce jasno opowiadać o tym, co jest pragnieniem i głodem mojego serca. Jezu, potrzebuję Ciebie nie kiedyś, teraz. Przyjdź. Do Bartymeusza przyszedł i on przejrzał.